Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Zetrig i przed wami kolejny epizod Don't Starve. Lecimy, kontynuujemy tam, no, gdzie zostawiłem was ostatnio. Opsa, lekka przycinka. Niestety zalało całkiem potężnie wyspę, na której nocowaliśmy, ale nam udało się tego zalania na szczęście uniknąć. Ale teraz musimy znaleźć drogę na tej płyciźnie. Nie jest to niestety zbyt łatwe, bo to się trochę zlewa. Ua, tutaj są tereny podmokłe, bagniste. No zbierz to. To jest całkiem fajne. Bardzo, bardzo mi się zawsze to podobało. Tutaj mamy skrawek dżungli. A czy chcemy tu lądować? Czy tutaj będzie coś, co jest nam potrzebne? Tak niezwykle. W ogóle... Ua, jakieś ostre pobojowisko. Potrzebujemy Electric Doodle. Dudad. Cokolwiek by to nie było, kamień to jest nie problem. Złota. Potrzebujemy przede wszystkim złota. Czyli szukamy kamieni, które mogłyby nam dać trochę tego cennego kruszcu. Co tu się działo? Jejku. Nie wiem, czy ja chcę się zapuszczać zbytnio na tą wyspę. Ale zbierzemy sobie chociaż kwiatki. Nie, to jest mushroom? Mamy już ile? 10. Polipka. Zobaczcie, w jakich oni tutaj pozycjach. Jejku, tutaj nic z niego nie zostało. I małpy. Pyk, mamy już wianuszek. Nienawidzę małp. Pamiętajcie. Prime Ape Hut. O kurde. No i oczywiście tutaj mamy to, co jest dla nas ważne. Musimy spróbować to jak najszybciej rozbić. I zbieramy złoto. Bo one małpy kradną. Ale najważniejsze, mamy złoto. Mamy dwa, a potrzebujemy czterech. Potrzebujemy dwóch dudadów. Bierzmy złoto. Opsa. Złoto jest najważniejsze. Kamienie. Niech se biorą kamienie. Jak naprawdę ich potrzebują. Dobrze, tu wysiedliśmy. Nie chciałem tu wysiadać. Te szkielety trochę... No nie napawały optymizmem. Ale to, kurde, ci ludzie co, małpy ich zabili? Zabiły ich małpy? Mi się ze strachu język plącze, Boże!
Ta wyspa jest wielka. Kurde, kawał wyspy. Tutaj też sobie małpki mieszkają. Tutaj było zło. To jest zło. Oj tak, małpy to jest czyste zło. No, zbieraj. Dobra, mamy. Przy odrobinie szczęścia uda nam się stąd uciec z bryłką cennego kruszcu. Jest. Teraz tak naprawdę powinniśmy wrócić całą tą drogę do naszej głównej bazy. Ła. Jeszcze bagna. O ho, ho, ale się władowałem trochę. To by wyjaśniało, czemu tutaj jest tyle trupów. Te bagna naprawdę wiele wyjaśniają. Dobra, chodźmy do naszej łódeczki. I co? Robimy sowkę. Mamy materiały na zbudowanie lepszego narzędzia. I to jest nam tak naprawdę... Dobra, tędy przepłyniemy. To jest tutaj. To nie jest aż tak daleko. Przepłyniemy sobie tędy. Tak. I wrócimy. Tylko, czy nam się uda przed zmrokiem? Czy ja w razie czego mogę pochodnie sobie zrobić? Mogę, świetnie. Jak mogę zrobić pochodnie, to jesteśmy bezpieczni. Bo nie chcemy być zaatakowani na morzu. Oj, nie chcemy. Przynajmniej ja nie chcę. A wierzcie mi, że wy też nie. Nope. Potwory... Zwykłe potwory są w porządku, ale już morskie... No, podziękuję. Zdecydowanie stanowcze nie. Łódka jest w stanie jeszcze średnim. To oczywiście możemy... O, może będziemy mogli w końcu jakąś latarnię sobie na łódeczkę wytworzyć. Zobaczmy, teraz już lekko podbijamy w górę. I co, i chyba udamy się następnym razem już w kierunku pełnego morza. Tak mi się wydaje. Żarełka mam na razie pod dostatkiem. Mam trochę jeszcze zapasów. No, a nawet się nie zdąży zrobić mrok. A już będziemy w bazie. Jeszcze tu sobie rzucę okiem. No, seaweed. Tak standardowo.
No, panie ptaku, jesteśmy na... O, trochę za daleko. Przypłyjmy. Tak, tak, wiem, że będzie niedługo ciemno, dlatego jesteśmy już w bazie. Tu mogę wysiąść, tu mogę wysiąść. Świetnie. Trochę nam trawy odrosło. Więc mamy tutaj naprawdę... Dobra, teraz tak. O, nie. Gdzie to było? No tutaj w Science, tak. Potrzebuję dwóch kamieni. Jeden leży tutaj, więc już nie będziemy tworzyć. Pyk. Boże, rozpalmy. Zaraz bym, kurczę, umarł. I teraz tak, Alchemy Engine, 4 deski i 2 kamienie znowu. Tutaj. Raz, dwa, co prawda właśnie zapaliłem w kominku. No ale mam na szczęście trochę. 3 możemy zrobić. Będziemy musieli lecieć po deski. Znowu nam zalewa, kurczę, okolica. Jakaś też jasna jest ta noc mimo wszystko. Podgrzejmy sobie seedsy. Deska mi się w sumie całkiem nieźle pali. Ej! Co to są za odgłosy? To nie brzmi w żaden sposób zachęcająco do czegokolwiek. Czy w naszej bazie coś się zalęgło? O kurczę, wilk! No tak, ja zapomniałem o tym. One tutaj też atakują. Włócznia. O fuck, czy to będzie nasz koniec? To może być nasz koniec. Zjedzmy.
O fuck. O nie! Naprawdę. Ojejku. Dorwał nas tutaj koniec. Możemy retry zrobić? Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, moi drodzy, niestety zdarzyło nam się umrzeć. Taka jest niestety kolej rzeczy w tej grze. I oczywiście <laughs> umarłem kompletnie celowo, żeby wam pokazać mechanikę, co się dzieje i tak dalej, więc wiecie, to wszystko było zgodnie z planem. Tak więc kontynuujemy naszą przygodę. Tym razem znajdujemy się na klasycznej wersji Don't Starve, Rage of Giants. Ponieważ nie chcę jeszcze raz pokazywać wam Shipwrecka. Zobaczycie, jak grało się kiedyś i w sumie cały czas się gra. Na tej wersji warto też wspomnieć, że na tej wersji działa również wersja Together, która jest po prostu multiplayerem. Z tego co widzę, bardzo ładny mam początek, bo znaleźliśmy krzemień od razu na początku. Nie trzeba było latać i szukać go zbytnio. Kilka mechanik jest tutaj oczywiście innych niż te w Shipwrecku. Chociażby nie ma oczywiście statków. I wysp, mam tylko jeden wielki kontynent, na którym sobie żyjemy. Nie, a raczej próbujemy żyć. Wydaje mi się, że warto zacząć od właśnie tej podstawki i dopiero po jakimś czasie przeskoczyć sobie na Shipwrecka, ponieważ łatwiej tutaj zebrać sobie trochę doświadczenia, jest mniej jakby karząca ta gra. Chociaż oczywiście też nie jest jakoś łatwo specjalnie. W porównaniu do Stardew Valley, który macie w tygodniu do oglądania w moim wykonaniu, Don't Starve jednak wymaga pełnego skupienia. To nie jest gra, w której możemy się po prostu zrelaksować, kompletnie odmurzyć. Wymaga od nas trochę strategicznego podejścia, zarządzania surowcami w sensowny sposób i tym podobne głupotki. Dobra, zbieram podstawowe surowce. Jak widzicie, powoli już zmierzch. Mam dosyć długi okres właśnie zmierzchu tutaj. Ponieważ ustawiłem startowy sezon na wiosnę, żeby jak najbardziej oddalić oddalić zimę od nas. No, zima to jest naprawdę, naprawdę ciężki, ciężki okres i bez odpowiedniego przygotowania jest mega trudno przetrwać taką zimę. Oczywiście gramy na dodatku Reign of Giants, takie rządy tytanów, rządy gigantów, która wprowadziła naprawdę, o, to jest ul, trzeba uważać, żeby go nie zaatakować przypadkiem. Wprowadziła całkiem sporo zmian, właśnie między innymi sezony. I przede wszystkim tułowych gigantów, którzy pojawiają się raz na jakiś czas, no i trzeba z nimi walczyć. A są to przeciwnicy, którzy w porównaniu z tymi psiakami, które nas zabiły, no te psiaki to były takie dzieci małe, grzeczne, spokojne, które przyszły z nas tylko pogłaskać delikatnie. Nieprzygotowany gracz, taki gigant zje w sekundę. Dobra. Przygotowujemy się powolutku na pierwszą noc. Ponownie. Ile mamy kwiatków? 9 kwiatków, potrzebujemy ich bodajże 12. Ciutkę łatwiej tutaj o żywność, taką warzywka, marchewka. W Shipwrecku oczywiście podstawową żywnością przez pierwsze parę dni są te kurczę, glony, czy co to tam z tych kamieni zbieramy. 11, 12, zbudujmy sobie kwiatek. Kwiatkowy kapelusz. Mamy jeszcze jednego flinta, krzemienia, bardzo dobrze. Sporo berisów. O, i indyk. Indyki są wredne dziady, ponieważ mieszkają w tych krzaczkach z jagodami i nam je niestety obżerają. Więc trzeba uważać. Rzućmy okiem na mapę, jak to tutaj wygląda. Tu mamy linię brzegową i tutaj też. Ale tu widzę ścieżkę, więc zapewne tutaj będzie szło... Ta wyspa będzie miała swoje odnogi. Opsa. Jak widzicie, tutaj już mamy niestety, niestety linię brzegową, ale jest tutaj sporo jagódek. Niam, niam, niam. Zobaczcie, dużo łatwiej o zasoby na początku. Może to był błąd, że nie zacząłem grać od razu w Reign of Giants. Chociaż psy tak czy siak atakują. W okolicy 10 dnia i potem one co jakiś czas się pojawiają, jest ich coraz więcej.
No, już jesteśmy na końcówce. Dobra. Ognisko. Opsa. Pyk, ślicznie. Weźmy szyszkę. Ale też posadźmy parę drzewek, co by udobruchać władcę lasu. Poza tym to nam się później opłaci, no bo drzewka odrosną. Opsa, weźmy sobie tak. Berrysi, ugotujmy wszystko. Tak samo marchewki. Przygotowane po prostu odnawiają więcej i są bezpieczniejsze dla naszego żołądka i życia. Dobra, brzunio jest w sumie pełny. Teraz pytanie. Nie, muszę dorzucić do ognia. Oczywiście tak. Co my byśmy chcieli? Grass nie. Oczywiście chciałbym zrobić sobie plecak. Backpack, ale niestety potrzebujemy maszyny naukowej. Tutaj, żeby zrobić sobie backpack, plecaczek, bo składniki już mamy. Składniki na plecak nie są niestety, nie są ciężkie do zdobycia. Najgorsze jest złoto. Zobaczmy, czy mogę zrobić sobie kilof. Mogę. I zrobię jeszcze jedną siekierkę, bo już mi się kończy. No, nocy. Dobra. Chwilowo jedzenie nie musimy się martwić. Mamy całkiem spore zapasy. A będziemy jeszcze znajdować po kolei kolejne jagódki, kolejne marchewki, więc... Ojejku, zaczęło padać. Niedobrze. Kiedy zaczyna padać, warto chować się pod drzewem i tak sobie przemykać pod drzewa do drzewa. Odczekać chwilę. Widzicie, cały czas jeden.
Kolejny, no, podnieś. Z deszczami jest taki problem, że na dłuższą metę są one oczywiście bardzo nieprzyjemne dla naszej postaci. O, tutaj są pająki. Ale taki wiosenny deszczyk jeszcze nie jest specjalnie jakoś uprzykrzający. Tutaj mamy obozowisko świnek. Mam sporo całkiem berriesów, więc skorzystamy. Kolejny indoor. To jest dużo tych indoorów. Tak, świnki nas nie lubią, w sumie boją się nas wręcz. Ale możemy je oczywiście przekupić, oferując im jedzenie w postaci mięsa potworów. Kurczę, już naprawdę całkiem sporo czasu minęło, od kiedy grałem. Ale widzę, że no wiecie, takie podstawowe zasady cały czas się nie zmieniały. Co najwyżej nowości mogą mnie zdziwić. No, jakieś... Jakoś skojarzyła mi się z Gwiezdnymi Wojnami, z motywem z kantyny. Nie wiem, być może tylko mi. Jak nasze przemoknięcie. Nie, na poziomie 9. To tak naprawdę ulewa dopiero się zaczyna. Będzie też problem. Jestem w sumie ciekaw, czy to sprawia, że ognisko szybciej wygasa. Może tak być. Tutaj niestety, ale nie będzie złota w tych kamieniach. Już się rozpadało, kurde. Kurde bele. Prawdziwe urwanie chmury. Ale widzę tu trochę kamienia. Tereny są na razie w miarę, widzę, bezpieczne. Evergreen. Pyk, kamienie. O, i mamy tutaj wspaniały oto okaz. I jest złoto. Kurde, bardzo fajnie nam się tutaj wygenerowało. Groby są... A tutaj po prostu sobie gold nugget leży. Kolejny. Ej, strach się bać, trochę taka wielka otwarta przestrzeń, groby. Nie ma co ryzykować. Jesteśmy coraz bardziej przemoknięci. No i tak, mamy całkiem fajny, fajny start.
Więc znajdziemy sobie jakieś spoko miejsce na założenie pierwszej bazy. O, tutaj też jest taki duży kamień. I chciałem to zrobić gdzieś tutaj, na tych łąkach. Robimy oczywiście zabezpieczone ognisko, żeby nam nie zniknęło. Byłoby świetnie, jakby tutaj gdzieś na trawie były bawoły. Że w tym momencie nie są strasznie potrzebne, ale... Pyk. Dobra. Trochę nas to wygładza. Ale dobra. Budujemy ognisko. Tutaj sobie będzie. Pyk. No i oczywiście Science Machine! Dobra, i słuchajcie, tym pozytywnym akcentem sobie zakończymy odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne przygody w Don't Starve. Postaramy się już nie umierać. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Zetrig out.